Projekt twórcy Takahiro Suzuki w ramach projektu I D został ukończony. Kropkę nad i postawił happening z udziałem dzieci i ich marzeń.
Dzieci dzisiaj wypuściły balony ze swoim przesłaniem. To był finał tego projektu, który realizuję tutaj od połowy maja, ponieważ od tego czasu przebywa w Gorzowie.
A już w piątek wielkie otwarcie. Miejski Ośrodek Sztuki, Stowarzyszenie Strefy Sztuki oraz Galeria Terminal zero osiem zapraszają na wernisaż międzynarodowej wystawy, którą obejrzeć będzie można w budynku dawnego Domu Dziecka przy ulicy Walczaka. W sumie zaprezentuje się czterdziestu sześciu artystów. Otwarcie wystawy o godzinie szesnastej.
Około godziny dwudziestej, myślę, że do dwudziestej czwartej będą koncerty zespołów polskich i niemieckich. Następnie zapraszam bardzo serdecznie na jeszcze jeden warsztat, który będzie przeprowadzony przez artystę niemieckiego z Berlina w niedzielę w godzinach od dwunastej do szesnastej w Miejskim Ośrodku Sztuki. Wszyscy, którzy są zainteresowani, mogą zgłosić się do nas i są dwie możliwości jakby udziału. Osoby, które wpłacą sześćdziesiąt złotych, będą mogły wykonać swój analogowy instrument muzyczny pod okiem prowadzącego i zabrać go ze sobą, a ci, którzy nie wpłacą, ale wezmą w nim udział, pozostawią ten instrument artyście.
Natomiast w niedzielę, poniedziałek i wtorek w godzinach od osiemnastej do dwudziestej trzydzieści odbywać się będą konferencje z udziałem artystów, którzy zaprezentują swoje projekty multimedialne. Uczestnicy spotkań będą mogli także porozmawiać z autorami prac.